Koper ogrodowy, Anethum graveolens. Koper od wieków znany jest jako roślina przynosząca szczęście, odwagę, ale również sprowadzająca miłość i powodzenie. A według Eurostatu my, Polacy, używamy kopru częściej niż jakiegokolwiek innego świeżego zioła. Pewnie większość z Was ma już przetwory na zimę porobione i koper poupychany w słoikach, ale dzisiaj opowiem Wam jeszcze, jak inaczej możecie koper zastosować. Koper nadaje smaku i aromatu kiszonkom oraz różnym potrawom oraz potrafi uleczyć niemal wszystkie dolegliwości związane z trawieniem i żołądkiem oraz uspokaja nie tylko nerwy, ale również nasze wnętrzności. Dodatkowo jest świetnym remedium na prawie wszystkie dolegliwości związane z chorobą i przeziębieniem. Jeśli natomiast chodzi o jego właściwości magiczne, to od wieków koper uważany był za roślinę magiczną i wspierającą manifestację marzeń, chroniącą, dodającą mocy, odwagi i energii. Oraz bardzo często stosowany był jako roślina w zaklęciach i rytuałach związanych z miłością, z przyciąganiem miłości i powodzenia. W dawnych czasach rzymscy gladiatorzy nacierali się ziarnami kopru, żeby właśnie dodać sobie siły i odwagi. Również bardzo często dodawano go do jakichś naparów, eliksirów miłosnych albo wieszano w domach nad drzwiami w celu ochrony domostwa. Podobno również jeśli koper rośnie w ogrodzie przy domu, to ten dom ma, może zachować taką harmonię, spokój i domownicy żyją w zgodzie. No i ogólnie koper ogrodowy nadaje się wspaniale właśnie do magii manifestowania marzeń. On wzmacnia energię pragnień. Na przykład postawienie go przy oknach albo dodanie go gdzieś do takich swoich magicznych kryształów, czy też ob, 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 Nie wiem, czy obkle- obklejenie, owinięcie zielonej świecy koprem, to wszystko wspomaga, wspiera i przynosi obfitość i bogactwo. I, a jeśli chodzi o mm, taką magię ochronną, no to na przykład nasiona kopru można umieścić po obu stronach drzwi wejściowych, żeby właśnie to domostwo chronić, albo zawiesić suche gałązki kopru przy drzwiach, czy gdzieś w przedpokoju, w przedsionku. Jeśli chodzi o magię magii, y, miłosną, no to y, koper pomoże ci nabrać takiej pewności siebie i gdzieś być jeszcze bardziej atrakcyjną osobą. Dlatego jeśli gdzieś wychodzisz na randkę, albo żeby poznać nowych ludzi, albo po prostu na imprezę, na kolację i tak dalej, to możesz na przykład trzymać go w kieszeni, w torebce, albo posmarować nim, namaścić nim swój nadgarstek tuż przed wyjściem i on właśnie podniesie taką twoją energię radości, miłości, przyciągania, którą naturalnie już w sobie masz. On ją po prostu jakby mm, wyeksponuje przed światem. Ogólnie taka praca magiczna z koprem pomaga wyzbyć się takich jakichś negatywnych przekonań na własny temat. Za każdym razem teraz, kiedy widzisz koperek, kwiat kopru albo nawet jesz ogórka kiszonego i gdzieś tam ten koperek zamajaczy, pomyśl sobie o tym, że on chce, abyś uwierzył, uwierzyła w swoją moc, w swoją magię, żebyś wiedziała, wiedział, że nie ma dla ciebie żadnych ograniczeń. To właśnie koper chce ci przekazać i on chce, abyś sobie o tym zawsze przypominał, przypominała. Jeśli chodzi o jakieś rytuały, no to yy, mogę Wam zaproponować po prostu kąpiel z koprem. Wystarczy garść takiego kopru ogrodowego, świeżego lub suszonego, wrzucić do kąpieli i relaksując się w niej wizualizować swo- sobie swoje następne cele, pragnienia albo obfitość. I koper pomoże w nas wzniecić właśnie tę moc realizo- realizacji tych celów i marzeń. Kto by pomyślał, kochani, że taki zwykły koperek, a tyle ma mocy. I tak samo jak czasem ty myślisz o sobie, że mm, no to po prostu ja, to nie, nie, nie. Ty niczym koper skrywasz w sobie niesamowity potencjał i moc. Dlatego pokaż go, manifestuj. A tymczasem pięknego dnia.